Dobra, jestem z powrotem. Coś mi tu pstrykało w lampce. Myślałem, że to coś poważniejszego, a to tylko lampka. <laughs> jestem z powrotem. Cześć, jestem Wojtek. Korwus Korax. Dalej, dalej. Lecimy z tematem, żeby tutaj, wiecie... No bo pewnie czekaliście chyba ze dwie minuty, jak się filmik jeden włączył, a drugi ten... Dobra, dobra. Szkoda gadać. Chociaż powszechnie wierzono, że władza tych gildii została obalona w wyniku rebelii lekańskiej w ukryciu przed czujnym okiem Kruczej Gwardii. Imperium i Adeptus Mechanicus, pozostałości starej Kasty Mistrzów Gildi przetrwała upadek. Mm. Przedłużając swoje nędzne życie z użyciem zapomnianych technologii, które zostały zakazane od razu po włączeniu kiawaru do macierzy imperium. Egzystując na napromieniowanych pustkowiach kiawaru, skrywali swoją obecność wśród żyjących tam biedniejszych robotników, mutantów, wyrzutków i kryminalistów. Wśród przetrwałych czystkę, którą e, przeprowadził na tych gildiach Korax i jego powstańcy, znajdowało się kilku spośród najwyżej postawionych zarządców tamtych czasów. Mimo starań prymarchy Kruczej Gwardii, wciąż posiadali oni część władzy i poparcia, części populacji Kiawaru, ponieważ nie wszyscy na planecie byli ciemiężeni pod rządami mistrzów tych gildii, tak jak więźniowie Lyceusa. Dla części mieszkańców planety stare rządy były przychylne, przynosząc im bogactwo, bezpieczeństwo i status społeczny, które teraz pod zarządem imperium były zagrożone. Garstka przetrwałych mistrzów tych gildii utrzymywała rozległą siatkę szpiegowską. W kiawarskim społeczeństwie i dowodziła pozornie potężnymi oddziałami wojskowymi, ale pomimo wszelkich starań, nigdy nie stanowili oni zagrożenia dla potęgi Krócej Gwardii czy Mechanikum. Utrzymywany przez ponad stulecie status quo miał jednak ulec zmianie po masakrze strefy zrzutu na Isztwanie 5. Kiedy tylko imperium zaczęło rozpadać się od środka w ogniach Herezji Horusa, te gildie i ich poplecznicy ujrzeli szansę na całkiem nową przyszłość swojej planety. Przyszłość, w której Kiawar powracał do swojej dawnej niepodległości, wolny od nadzoru imperium krócej gwardii i ucisku mechanikum. Niektórzy ze starych mistrzów w swojej pysze zapędzali się tak daleko, że mówili o poprowadzeniu Kiawaru do potęgi, która mogłaby rywalizować z samym Marsem. Najprawdopodobniej jednak wszystkie ich plany pozostałyby jedynie w sferze marzeń, gdyby nie niespodziewana pomoc dwóch potężnych sprzymierzeńców, a konkretnie buntowniczego kultu Smoka wewnątrz struktur mechanikum i Legionu Alfa. Znowu Legion Alfa. Z tak pokaźnym wsparciem, te gildie kiawaru stanowiły poważne zagrożenie dla mocno uszczuplonych sił krócej gwardii. W tajemnicy przed Koraksem grupa agentów Legionu Alfa podszyła się pod przetrwałych, kruczych gwardzistów w chaosie masakry strefy zrzutu, w tym pod jednego z obecnych na polu bitwy oficerów. Do tego celu Astarte z 20. legionu użyli pancerzy, odznak i tożsamości skradzionych synom Koraxa yy, zmarłym w zdradzieckim uderzeniu, niosących słowo żelaznych wojowników i władców nocy. Ci szpiedzy w szeregach krócej gwardii zdołali koordynować działania innych wywrotowych elementów na Kiawarze, wiernym mistrzom gildii, kultowi Smoka czy samemu legionowi Alfa. Ich prężnie działająca koalicja Zawiązała się, by połączyć siły w celu wyrwania planety spod zwierzchnictwa Kruczej Gwardii i dokonania jej secesji od Imperium Ludzkości. Osobą, która dowodziła wszystkimi działaniami konspiratorów, był nikt inny jak brat bliźniak prymarchy XX Legionu, Omegon. Podobnie do rebelii likańskiej, sprzed ponad stulecia, przewrót zdrajców Imperium musi miał być równie świetnie zaplanowany, a sława Legionu Alfa jako mistrzów tajnych operacji umocniona po raz kolejny od ich upadku mistrzowie tych gildii niemal zawsze utrzymywali z rozległą siatkę szpiegów i informatorów, która to została bardzo szybko przejęta i podporządkowana celom Legionu Alfa, który podstawiał w niej swoich własnych agentów i legionistów, podszywających się za starte skróczej gwardii. Szybko stało się jasne, że Legion Alfa nie miał żadnych problemów z podporządkowaniem sobie wszystkiego, co pozostało po tych gildiach Kiawaru, przez proste przekupstwo i zastraszanie lub przez przeciągnięcie ich starych mistrzów na swoją stronę, kusząc ich świetlaną przyszłością pod łaskawymi rządami Mistrza Wojny Horusa. Natomiast sprawa z kultem Smoka była nieco bardziej skomplikowana. Niektóre poszlaki wskazują na to, że sam Omegon nie wiedział, jakie wpływy mają kultyści lub, lub jaki jest ich prawdziwy cel, ale szczęśliwie dla niego kult Smoka zgodził się wspomóc mistrza wojny w jego dążeniach. Zazwyczaj Legion Alfa nie wykręcał się od niewdzięcznego zbierania informacji czy operacji sabotażu, jednak na Kiawarze Omegon pozostawił te zadania swoim sprzymierzeńcom z tych gildii. Wkrótce stało się jasnym, że prymarcha bez mrugnięcia okiem poświęciłby ich, żeby upewnić się, że zadanie Legionu Alfa zostanie wykonane. Legion Alfa od początku działań na Kiawarze planował zdradzenie swoich sojuszników, którzy mieli być ofiarami potrzebnymi do skupienia wzroku i działań Krócej Gwardii, gdzie indziej, by XX Legion mógł całkowicie ich zaskoczyć swoim udarzeniem. Dla przykładu, Omegon nie zawahał się poświęcić całej gildii wyłącznie dla pewności, że jeden z jego agentów wydostanie się z Raven Delph i, e, i dzięki temu będzie w stanie zabezpieczyć środki niezbędne do, sabota do sabotażu Prymarszego Genoziarna Kruczej Gwardii, które było wówczas wykorzystywane w programie przyspieszonej odbudowy XIX Legionu. Podczas gdy krucza gwardia, zaalarmowana coraz śmielszymi poczynaniami tych gildii, skupiła się na tłumieniu rozruchów, Legion Alfa mógł skupić się na swoim prawdziwym celu zagarnięciu prymarszego geno Kult Smoka w formie dywersji próbował przeprowadzić zamach na najbardziej wpływowych przedstawicieli mechanikum we wnętrzu ich własnej świątyni, jednak nawet Legion Alfa nie był gotowy na destrukcję, jaką miały przynieść ze sobą działania kultystów. Omegon spodziewał się militarnego przewrotu, co najwyżej powstania, ale to, co wszczął kult Smoka, było pełnoprawną wojną domową. Powstanie rozpoczęło się od wystrzałów z działu Magnus Casei, tytana klasy imperator z Legio Vindictus. Nieszczęśliwie dla XIX legionu byli oni, lub żeby być precyzyjnym, Ravendelf było celem gniewu tytana. Krucza Gwardia szybko odpowiedziała ostrzałem z obronnych makrodział Ravendelf, jednak szybko stało się jasne, że Magnus Kasei nie jest jedynym zagrożeniem dla fortecy Kruczej Gwardii. Razem w, z nim w stronę twierdzy Kruczej Gwardii kroczyły cztery tytany klasy Warhound z legio Vindictus, które osłaniały hordy powstańczych żołnierzy. W tym samym czasie barka bitewna prawdopodobnie Beta niepostrzeżenie pojawiła się w dokach Starfall które również znajdowały się pod kontrolą Kultu Smoka, by dostarczyć jeszcze więcej przebranych Astartes na powierzchnię Kiawaru, którzy mieli dołączyć do swoich braci bitewnych już infiltrujących szeregi Króczej Gwardii. Ci agenci dostali zadanie zabezpieczenia lądowiska, by umożliwić szybszą ekstrakcję zespołu przechwytującego, gdy tylko ten wejdzie w posiadanie Prymarszego Genoziarna. Podczas gdy Legion Alpha koncentrował swoją uwagę na Ravendellf, kult Smoka skupił się na eliminacji synody Mechanikum, jednak ponieśli oni sromotną porażkę. Po utraceniu elementu zaskoczenia czas zaczął płynąć na korzyść kruczej gwardii, ponieważ zdołali oni już zmobilizować siły swoje i Mechanikum. Legionowi Alpha niestety, udało się osiągnąć ich pierwszy cel: prymarsze DNA i wszystkie związane z nim informacje zostały zabezpieczone przez Omegona. Jednak nie udało im się wykonać drugiego równie ważnego zadania, a mianowicie zniszczenia zapasów oryginalnego genoziarna Kruczej Gwardii. Zostali oni powstrzymani przez mutantów z Kruczej Gwardii, tych samych, którzy powstali w wyniku manipulacji Legionu Alfa. Dowodził nimi umierający konsyliarz Vincent Six, który tym samym uratował przyszłość XIX Legionu. Po tych wydarzeniach Korax pozwolił części mutantom e, walczyć w szeregach Kruczej Gwardii i dołączył tych wojowników do kompanii Raptorów. Kompania Raptorów brała później udział razem z resztą Kruczej Gwardii, małymi siłami imperialnych pięści i odtworzoną kohortą teriońską w pierwszym kontrataku na siły zdrajców, jaką była kampania Kruczej Gwardii przeciwko siłom Legionu Dzieci Imperatora, który zajął planetę niedaleko systemu Kiawar. Po stłamszeniu rebelii i wygnaniu sił Legionu Alfa z planety, Krucza Gwardia była bardziej osłabiona niż kiedykolwiek. Odbudowa Legionu stała się najważniejszym priorytetem. Nieszczęśliwie dla XIX Legionu, no sam pech po prostu ostatnio, a ciągle ktoś im w dupę daje, plan jego odbudowy leżał teraz w gruzach. Z ciężkim sercem Korax musiał stwierdzić, że próba przyspieszonego uzupełniania szeregów kruczej gwardii o nowych Astartes była pomyłką. Zarządził, że od teraz XIX Legion będzie rósł w siłę z użyciem tradycyjnych metod, czyli powolnego i bolesnego transformowania ludzkich aspirantów w Space Marines przez długie lata genetycznej modyfikacji i morderczych treningów. Ceną tej decyzji miało być jednak wykluczenie Kruczej Gwardii z udziału w najważniejszych bitwach Imperium przeciwko zdradzieckim legionom. Nie znaczyło to jednak, że XIX nie brał, nie będzie brał żadnego udziału w walce przeciwko siłom Mistrza Wojny Horusa. Dysponując siłami zbyt wątłymi, by skonfrontować się z siłami zdrajców w otwartym polu, Krucza Gwardia nękała ich linie zaopatrzeniowe i atakowała wrogie światy, które, choć oddalone od głównego natarcia, miały dla nich dużą wartość. Przez nadchodzące lata siły XIX Legionu atakowały konwoje, sabotowały dostawy broni, dziesiątkowały wrogie planetarne siły okupacyjne, niszczyły stocznie, wyzwalały jenieckie obozy pracy i generalnie tworzyły bolesny cierń w boku Horusa. Każdy zniszczony statek oznaczał jeden prom mniej do transportu zdradzieckich żołnierzy. Każda zniszczona dostawa broni oznaczała mniej ognia wystrzelonego w stronę lojalistów. Każda planeta wyzwolona z ucisku zdrajców oznaczała ograniczenie ich możliwości produkcyjnych. Z czasem ta taktyka stała się sposobem myślenia niemal wszystkich kruczych gwardzistów. Jeśli nie możesz otwarcie ruszyć na przeciwnika, uderz go tam, gdzie go najbardziej zaboli. Po zakończeniu herezji Horusa w głębinach fortecy kruczej gwardii na Deliverance wciąż znajdowała się grupa mutantów, które powstały w wyniku implantacji skażonego genoziarna w programie przyspieszonej odbudowy legionu podjętej przez Koraxa po masakrze na Isztwan 5. Tuż po zakończeniu działań wojennych, Korax powrócił na księżyc Kiawar i osobiście zakończył cierpienia każdego z pozostałych przy życiu mutantów, których los tragiczny, e, tragiczny los prześladował bez ustanku od chwili ich stworzenia. Po ułożeniu każdego ze swoich niedoszłych synów do wiecznego snu, Korax zamknął się w swoich prywatnych komnatach w Ravenspire na Deliverance i błagał swojego ojca o wybaczenie. Nie będąc w stanie poradzić sobie z poczuciem winy, jakiego nękało, korwus Korax opuścił Ravenspire dokładnie rok po udaniu się na odosobnienie na pokładzie małego statku zdolnego do lotów przez Osnowę i ruszył w stronę oka Terroru. Los prymarchy pozostaje nieznany do dnia dzisiejszego, jego ostatnie usłyszane słowa wypowiedziane podczas odlotu z Deliverance to: Nigdy więcej. Postępując zgodnie z reorganizacją Legionów Astartes według wskazań Kodeks Astartes Prymarchy Robuta Guillimana, Krucza Gwardia pozostała w większości pozbawiona możliwości działania jako jednostka bojowa. W wyniku przemian po Drugiej Fundacji zakon został zmuszony do skupienia się na rekrutacji i odbudowie swoich sił przez dziesięciolecia. Po utracie większości ciężkiego uzbrojenia po masakrze strefy zrzutu Krucza Gwardia doprowadziła do perfekcji. Użycie małych oddziałów i partyzanckich działań nie wymagających dużej siły ognia, czy wsparcia ciężkiego sprzętu, którego brakowało również ich zakonom sukcesorskim. Nawet dziś krócej gwardii brakuje na wyposażeniu predatorów, landraiderów i najnowszych wersji pancerzy wspomaganych, wśród których najpowszechniejszym w użyciu, na starte z zakonu, pozostaje wzór 6 – korwus. I w tym momencie kończy się pierwsza część artykułu, którą dostałem, a w następnym odcinku będę czytał drugą część. Tam jest kolejne 40 parę stron, tak więc jest co czytać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, ponieważ jak wspominam, słuchacie tego za darmożkę. Oprócz tych, którzy, którzy wspierają, dzisiaj dostałem też taką wiadomość, że wyskoczyła, wyskoczyła e, reklama dziesięciominutowa i gość nie wytrzymał i po prostu stwierdził, że pójdzie na Patronite'a wspierać i będzie te reklamy pomijał. Więc jeśli chcecie, również możecie tak zrobić. A jeśli, jeśli nie chcecie na no proszę was, nie pomijajcie tych reklam na YouTubie i klikajcie w reklamy na, na blogu, ponieważ one przynoszą kasę, którą przeznaczam na tłumaczenia. Tyle na dzisiaj. Do. Następnego odcinka? Pewnie do jutra, nie? Jutro niedziela, to pewnie coś nagram. Nie, jutro zupy nie gotuję. Nie mam. Zostały mi niecałe dwa tygodnie do zjazdu do Polski. Zbieram się stąd, już nie będę nic gotował. Czasem tylko sobie coś robię do jedzenia i odliczam godziny dni do powrotu do domu. Więc trzymajcie kciuki i do następnego razu trzymajcie się, cześć, czytał Wojtek.